Wiedźmin trzy. Dziki Gon. Krew i wino. Bestiariusz. Goliat. Wedle legendy Goliat był kiedyś rycerzem, który sprzeniewierzył się ślubom, za co został ukarany przez panią jeziora. Zaklęty w olbrzyma uciekł w góry i schodził w niziny kilka razy do roku, gdy przycisnął go głód. Nie wiadomo, ile w legendzie jest prawdy. Faktem jest natomiast, że ten groźny olbrzym samotnik zabijał i pożerał pasterzy równie chętnie jak owce i cieszył się tak złą sławą, że guwernantki straszyły nim niegrzeczne dzieci. Goliat, mimo że uchodził za dzikiego, wprawnie posługiwał się prostymi narzędziami, a ponieważ odznaczał się nieprzeciętną siłą, każdy przedmiot w jego rękach stawał się zabójczą bronią. W starciu z Geraltem Goliat wymachiwał kamieniem młyńskim i każdy jego cios był prawdziwie druzgocący.